Cześć, witajcie na kanale Art Cures, Sztuka leczy. Ten kanał poświęcony jest rozmowie na temat tego, jak praktykowanie różnych dziedzin sztuki pomaga nam lepiej się czuć. Jak poprzez taniec, śpiewanie, granie, malowanie możemy lepiej wyrażać własne emocje, możemy je lepiej regulować, wchodzić w stan flow, czy też po prostu bardziej się ugruntować i zrelaksować. Poznamy te różne dziedziny sztuki poprzez oczy osób, które od wielu lat praktykują i także nauczają tych dziedzin. Dzisiaj mam wielką przyjemność rozmawiać z Tomkiem Pacanem, który od wielu lat praktykuje i naucza akrojogi. Um, I tak właśnie pierwsze, co mi się nasuwa, to to, że acro yoga to taka sztuka z ciał ludzkich. Co to jest tak naprawdę?
Dokładnie tak. Acro yoga jest, powiedziałbym, taką nowoczesną dyscypliną, ponieważ składa się z kilku innych dyscyplin. Składa się z jogi, akrobatyki, masażu tajskiego i tańca, więc jest fuzją kilku dyscyplin, które są tak naprawdę bardzo, bardzo stare, a polega ogólnie rzecz biorąc na podnoszeniu drugiej osoby w powietrze w różny sposób. Może być to bardziej statyczny lub bardziej dynamiczny sposób. Jest kojarzona mocno z akrobatyką partnerską i ma tak naprawdę wiele rozdziałów.
Mhm. A jak, jak zacząłeś swoją historię z, akro, z akrojogą? Jak to wszystko zainicjowało się w twoim życiu?
Historię z akrojogą zacząłem, kiedy nie było jeszcze akrojogi na świecie, ponieważ dyscyplina pojawiła się około dwutysięcznego roku. Ja w szkole podstawowej trafiłem do zespołu akrobatyczno-tanecznego i tak naprawdę właśnie tam poznałem akrobatykę partnerską, podnoszenia, połączenie tego wszystkiego z tańcem, z muzyką, z ruchem.
Czyli w taki organiczny, fajny sposób się to u ciebie rozwinęło, że przeszedłeś z różnych dyscyplin wcześniej w akrojogę?
Tak, tak trochę jakby wszystkie drogi prowadziły właśnie do tej, do tej akrojogi.
Mhm. Mhm. A co cię motywuje, żeby w tym pozostać, żeby dalej działać? Czy to jest takie uczucie, wiesz, które czasami mamy jako człowiek, żeby, wiesz, jeszcze jakąś, żeby gdzieś sięgnąć dalej, nie? Do księżyca, postawić stopę na księżycu, w tym wypadku zrobić jakąś bardziej skomplikowaną figurę, czy, czy coś, coś w tym rodzaju, czy coś innego zupełnie?
Generalnie fascynuje mnie ruch od zawsze, tylko właśnie był to często ruch bardziej solowy, powiedzmy, dyscypliny nie, nie polegające na tak mocnym współdziałaniu z drugą osobą. Na zajęciach z jogi można chodzić na klasy przez wiele lat, nie wiedzieć, z kim się ćwiczy w jednej grupie. W akrojodze od razu poznajemy się z innymi osobami, ponieważ ćwiczymy w trójkach. Jest osoba, która podnosi, czyli tak zwana baza, jest osoba podnoszona, czyli flyer czy lotka, ale zawsze jest też trzecia osoba, która stoi gdzieś z boku i czuwa nad bezpieczeństwem tej dwójki i od razu pojawiają się też zmiany, zmiany tych ról. No więc momentalnie nawiązuje się mocne połączenie między, między ludźmi, którzy się spotykają na takich zajęciach. Budowane jest zaufanie, no i nie ma możliwości się z takimi osobami po prostu nie poznać.
Mhm, mhm. Właśnie to jest niesamowite, jak byłam u Ciebie na zajęciach, to od takiego początkowego, delikatnego, delikatnej rozgrzewki, takiej, która jest typowa dla w zasadzie każdej jogi, nagle ludzi tak prowadzisz, że oni Ci ufają i na drugim człowieku stają nagle na głowie. To są niesamowite jakieś dla mnie takie cyrkowe niemalże figury. Jak, jak potrafisz to też tak, wiesz, w ludziach przez swoje prowadzenie i osobowość um, przekonać ich do tego?
Myślę, myślę, że właśnie sama technika jest tak skonstruowana, że, że joga jest tym wejściem, właśnie rozgrzew-, rozgrzewką, rozciąganiem, wzmacnianiem.
Mhm.
Później jest ten główny element zajęć, czyli akrobatyka, akrobatyka partnerska, e, gdzie energia jest naj, najwyższa, e, ciała są rozgrzane, rozpalone, twarze czerwone, ale też jest właśnie moment na, na powrót na ziemię, czyli właśnie wykorzystanie technik masażu tajskiego, żeby na koniec troszeczkę to ciało uspokoić, ugruntować i wyjść w pełni spokojnym, że tak powiem, z takich zajęć.
Mhm. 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 No właśnie, wspomniałeś teraz spokój, a jeszcze wcześniej wspomniałeś zaufanie. I to mnie naprowadza na taką myśl, jakbyś tak, taką, z taką, z takim poczuciem, wiesz, refleksji spojrzał na, na akrojogę. Jak, co to wprowadza do twojego życia? Jak, jak to wpływa na twój dobrostan? Na pewno na fizyczność, a też może z, od strony psychicznej, jaki to może mieć, czy ma wpływ w twoim życiu?
Taki wpływ poznałem już tak naprawdę, jak zacząłem praktykować jogę, ponieważ podszedłem do niej bardzo, bardzo fizycznie. Natomiast po dwóch lat, latach praktykowania właściwie zorientowałem się, że joga dała mi po prostu bardzo duży spokój psychiczny i takie ugruntowanie. I tak samo jest też, też w akrojodze. Joga uspokaja, joga daje wytchnienie, joga daje oderwanie, akrojoga daje oderwanie od rzeczywistości, oderwanie od tele-, telefonów. Czas tak naprawdę przestaje istnieć i liczy się to, co dzieje się akurat w, w tym momencie, w tej sali, czyli takie tu i teraz.
No i daje mi radość i szczęście, cokolwiek by się nie działo, cokolwiek bym miał w głowie po zajęciach akrojogi, czy, czy tych, tych, które uczę, czy tych, w których sam uczestniczę w różnych warsztatach, festiwalach, po prostu jest, jest lepiej.
I od Ciebie bardzo właśnie taką fajną energię spokoju i ugruntowania i, i to jest takim najlepszym chyba świadectwem na to, że, że ta metoda rzeczywiście przynosi bardzo dobry wpływ na, na nasze samopoczucie.
Tak, daje też taką możliwość poczucia się znów dzieckiem.
Hmm.
Daje możliwość zabawy, jest wiele gier, wiele zabaw w rozgrzewkach, czy też właśnie w przygotowaniu do późniejszych pozycji wykorzystujemy bardzo wiele zabaw, które po prostu dają radość, jak również pierwsze próby wykonywania pozycji akrojogowych bardzo często kończą się po prostu nie, nieposkromionym śmiechem, który, którym wybuchają ludzie i dla mnie jest to, jest to niesamowite przeżycie widzieć tą, tą radość osób, które to robią pierwszy raz i, i jak to działa.
Mhm. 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 Super, że o tym mówisz, bo właśnie przychodzi mi do głowy takie słowo z angielskiego playfulness, którego się chyba nie da dobrze przetłumaczyć na polski, bo to jest figlarność, jakaś swawola, co zupełnie coś innego znaczy niż, niż taka zabawa, o której mówisz. I mam takie wrażenie, że właśnie w tym stanie zabawy um, wchodzimy w coś takiego, że, że nagle nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, nie? Że jakby z taką lekkością i otwartością potrafimy dokonać rzeczy, e, takich chociażby akrobacji, e, jak to dokonują uczestnicy Twoich zajęć, czy innych rzeczy. Może dostajemy nawet takiego poczucia większej sprawczości, e, będąc w tym stanie takim właśnie pozwalania sobie też na błędy, prawda?
Zdecydowanie tak.
Mm.
Jak najbardziej błędy są naturalną częścią procesu uczenia się. Generalnie rzecz biorąc, tak jak mówisz właśnie o tej zabawie, gdzieś trafiłem na, na takie badania, że bawiąc się w takiej prawdziwej zabawie uczymy się dwadzieścia razy szybciej niż, niż ucząc się po prostu czegoś, czego musimy się nauczyć.
Mhm.
Myślę, że też dlatego tak niektórym łatwo przychodzi wejście w tą, w tą dziedzinę i, i dyscyplinę.
A jak można zacząć akrojogę? Co byś powiedział osobom, które mogą się zastanawiać właśnie nad tym, um, że chciałyby spróbować, ale może się trochę boją, no bo to, to już takie dosyć zaawansowane akrobacje, jak się gdzieś spojrzy na filmiki na YouTubie.
To zacząć e, można na wielu zajęciach, które odbywają się w Krakowie i w innych miastach. W tym momencie myślę, że w większości polskich miast e, są już e, mocno rozwinięte społeczności e, akrojogi e, i właściwie w większości z nich można znaleźć zajęcia, mm, więc po prostu wystarczy zapisać się na takie zajęcia, przyjść bez obaw, żeby spróbować i zobaczyć, czy, czy jest to dla nas.
Mhm. A propos sztuki jeszcze na koniec. Um, acro yoga to nie jest twoja jedyna dziedzina sztuki, prawda? Coś więcej masz nam do zaoferowania jeszcze.
Zawsze szukałem połączenia akrojogi z tańcem i udaje mi się czasem stworzyć takie choreografie akrojogowo-taneczne, które właśnie mają w sobie elementy tańca, ale również mają w sobie elementy podniesień i partnerowania. Zajmuję się też łączeniem akrojogi z malarstwem, a właściwie z body painting. Udało mi się nawiązać lata temu współpracę z krakowskim zespołem Art Color Ballet i w tej chwili wykonaliśmy już trzy sesje łączące właśnie full body paint z akrojogą. I muszę powiedzieć, że są to momenty, kiedy tak naprawdę powstają zupełnie nowe figury, nowe rzeczy, gdzie nie jest wtedy tak najbardziej, nie, najważniejsze te proste linie, które charakteryzują akrojogę, akrobatykę, ale właśnie poszukiwanie ich załamania, czegoś nieoczywistego, no a przede wszystkim coś, czegoś pięknego.
Zapraszamy na zajęcia akrojogi, żeby się dobrze pobawić, żeby zbudować większe zaufanie i pewność siebie, no i żeby w ogóle spróbować czegoś nowego. Dzięki serdeczne. Cześć.
Dzięki.